Witam Was z tej strony Dawid Ćwikła. Jeśli chodzi o kalendarz Google, kalendarz Sony, chciałbym coś dograć jeszcze, bo zapomniałem o jednej rzeczy, a mianowicie o zadaniach. Jak robiłem pełny film na temat kalendarza Sony, to jeszcze było coś takiego jak zadania. Więc otwieramy kalendarz i Wam tylko powiem, gdzie to jest. Tu, jak nie widzieliście całego filmu pełnego filmu na temat kalendarza, to zachęcam. I to mamy zakładkę zadania. I co to jest? Tym się różni zadanie od wydarzenia, bo zasada działania jest taka sama jak w przypadku kalendarza Google. Wydarzenie jest takie, że tam ustawiasz sobie datę rozpoczęcia, zakończenia, czy tam godzinę rozpoczęcia i zakończenia, nazwę, współpracowników i tak dalej. A zadanie różni się tylko tym, że tutaj ustawiasz czas, do kiedy masz to wykonywać i przypomnienia. I niczym więcej. I tytuł, nazwę tego zadania. Jak zobaczycie, kliknąłem teraz dodaj, to możemy sobie wpisać nazwę. Test. Test, proszę bardzo. O, no literówka. To muszę spację kliknąć, to może mi poprawi. Nie, nie, bo tutaj autokorekty chyba nie ma w tej klawiaturze. T, S, T, no mam z boku ten telefon i mi się źle pisze, ale okej. Mamy termin, normalny priorytet, czyli możemy priorytetyzować jeszcze te zadania, nie? Jak ustawimy wyższy, wysoki priorytet, to to zadanie zostanie umieszczone wyżej na liście niż to z normalnym, czy niskim. I jeszcze możemy termin, czyli ustawiamy czas, do kiedy ma się to zadanie do kiedy ono jest do wykonania. Mam nadzieję, że czaisz. Jak ustawię sobie na przykład 2 września, swoją drogą nagrywam do pierwszego, więc jak tam, jak oglądają to uczniowie, to jak tam rozpoczęcie roku, super, co? <laughs> Dobra. I jeszcze mamy przypomnienie, możemy ustawić sobie, nie, godzinę przypomnienia i opis. Możemy to zadanie jeszcze opisać i po prostu dodawać, nie? I to jest zapisane lokalnie z tego co wiem. To nie synchronizuje się z chmurą, z kalendarzem Google. O, widzicie? I możemy sobie zaznaczyć, jak to sobie zaznaczymy, to jest zrobione. Taki to-do list. Ja sobie to teraz usunę.
O, no i to byłoby tyle, jeśli chodzi o zadania, bo o tym, jak robiłem film o kalendarzu, to zapomniałem, nie? Wspomnieć o tym. Więc to takie krótkie jeszcze, takie krótkie nagranie odnośnie zadań w kalendarzu Sony. Jakby się ktoś zastanawiał, a nie wiedział, o co chodzi. Dobrze. Jeśli chodzi jeszcze o drobne aplikacje, to odkryłem, bo też robiłem film odnośnie drobnych aplikacji, nie? A jeżeli nie, bo ja nie wiem, w jakiej to kolejności robiłem, będę wysyłał, bo to może być losowo, to będzie takie coś, ale to myślę na końcu raczej, to co teraz robiłem, więc prawdopodobnie jest widoczny już film na temat drobnych aplikacji. Jeżeli tak, to sobie go najpierw obejrzyj, żebyś wiedział, o co chodzi. Ale chcę wam pokazać jeszcze drobną aplikację Active Clip. Co to jest? Bo ja to sprawdziłem. Active Clip to jest nic innego jak zrobienie zrzutu ekranu. Przechwyt ekran. O, i zrzut ekranu zrobiony, nie? W taki sposób wygodny. Musimy zezwolić na dostęp, żeby zostało zapisane. I to możemy sobie ten zrzut ekranu przechwycić, przyciąć. Tą pierwszą ikonkę to jest przycinanie. Tak, przycinanie, zaraz zobaczymy. Tak, przycinanie. Dalej mamy ten kubełek z farbami, to jest malowanie. Coś się odświeżyło nam teraz. Bo się... Aha, no, to jest tak, malowanie. Włączył się szkicownik. O nim też był film. Czekajcie, zrobię nowy zrzut ekranu, bo coś pokiciałem. Active Clip. Proszę bardzo, i jeszcze raz na ten kubełek, to nam się otworzy szkicownik i tu możemy sobie również rysować po tym szkicowniku, po tym całym zrzucie ekranu. Proszę bardzo. Możemy go przesuwać, to... Muszę przesunąć w dół. A jeszcze jedna opcja jest tam, jeśli chodzi o Active Clip. Ja to zrzucę sobie pokazuję potem. Udostępnianie i wyszukiwanie w Google. Tak podobnych zrzutów ekranu, na przykład jak mamy jakiś problem, nie? A propos tego rysowania, to mamy jeszcze tutaj narzędzie takie jak symetria, czyli możemy włączyć, sprawdzić, czy jest wszystko symetryczne.
Nie? Tu na dole co to jest? To jest nieprzezroczystość, możemy ustawić. Nasycenie koloru. Odcień. A, to nie jest rysowanie, to jest zmiana kolorów. Zobaczcie. O. Dalej mamy nasycenie koloru. Możemy zrobić czarno-biały. I jeszcze mamy ustawienia jakieś dodatkowe. Jakość ekranu. Jasność, przepraszam, czyli jasność zrzutu ekranu. No a to? To pierwsze to co to jest? Nieprzezroczystość. Aha, czyli możemy zrobić taki półprzezroczysty, nie? Myślałem, że to rysowanie jest i to możemy sobie zastosować. A, wiecie, ja chyba z wami się uczę. Kliknąłem na ten ptaszek po lewej i teraz dopiero mogę rysować na tym. To jeszcze raz. Od nowa. Jeszcze raz Active Clip. Robimy zrzut ekranu. Klikamy na ten kubełek z farbą, to się odpali nam ten szkicownik i to mamy, o, jak sobie to zapiszemy, to mamy możliwość teraz sobie dodawania tekstu. Tutaj to T to jest dodawanie pola tekstowego, nie? Ta ikona to jest różne emotikonki i naklejki. Tu mamy jeszcze, czekajcie, komuś to nam zniknąć. Ikona aparatu to jest robienie zdjęcia. I te dodatkowe opcje to już wam pokazywałem, jak robiłem film na temat szkicownika, już o nich wam mówiłem. A na dole co mamy? Tutaj. Gotowe zapisywanie nie w szkicowniku, swobodne przekształcanie, to możemy to sobie aktywować to i nam się wtedy możemy teraz sobie ten zrzut ekranu przekształcić w jakiś sposób. Czyli te kolory właśnie co robiłem przed chwilą. Dalej mamy cofanie zmian, ponawianie edycji i warstwy. Czyli jak pracujesz w Photoshopie, to będziesz wiedział, o co chodzi. Możesz warstwami się tutaj bawić nawet. Nie? O, możesz inny obrazek dodać i nałożyć go jako kolejną warstwę na plik.
No i jeszcze tutaj mamy ukryć paski narzędzi, możemy schować. Dobra, to tyle. Ode mnie w tym nagraniu pokazałem wam jeszcze dodatkowe funkcje tego całego szkicownika, jeśli chodzi o zrzuty ekranu, nie? I zmianę kolorów. Więc tak, i jeszcze na początku wspominałem wam o tym całym kalendarzu. No musiałem poczekać, bo mi się tutaj kabel zaplątał, przepraszam. O tym całym kalendarzu Sony i zadaniach, nie? Także to taki jeszcze film dopełniający odnośnie tych dwóch usług. Także jeśli chodzi o Sony, to to byłby ostatni film z tej serii, bo nic więcej już wam ciekawego nie pokażę raczej, bo nic tutaj fajnego nie ma już. Były aplikacje o nazwie What's New, to był taki... Ja wam pokażę aplikacje, które ja wyłączyłem na koniec, bo to jest, może was zainteresować. Powiem wam, co to było. Nie? Ale te aplikacje również nie działają. Dlatego je mam wyłączone, żeby nie przeszkadzały. No, aplikacje i szukamy i teraz wam powiem, co tu jest wyłączone. Wejdę do ręki, bo będzie mi lżej. Znajdę coś i wam powiem. O, pierwsza rzecz to File Commander. To jest menedżer plików dostarczany wraz z Sony, z ROMem na ten telefon, ale to nie jest menedżer plików od Sonego, tylko stworzony przez kogoś, ale to był trial i ten trial mi się już skończył, dlatego go musiałem wyłączyć, bo ja używam Solid Explorera. Kolejną rzeczą jest Hangouts, który również od Google taki komunikator, który również nie działa, bo jest to zastąpiony przez Google Meet. Dlatego go postanowiłem go, a po drugie go nie używam, dlatego go, no lunchem się bawiliśmy i nie działa, więc dlatego wyłączone mam i muszę teraz to sobie wyłączę, żeby nie zapomnieć. Okej. Co dalej? Mam, o, Movie Creator, o Movie Creatorze robiłem film. Muzyka Google Play też mam, też mógłbym to wyłączyć, ale niech jest. Bo muzyka Google Play to teraz jest YouTube Music, nie? PlayStation Video, to jak się ma usługę, konsolę PlayStation, to jest tam takie coś jak video, to jest takie VOD.
Od Sonego jakby, no tak, to jest VOD od Sony. Ale ja nie mam abonamentu, więc wam nie pokażę. I konsoli tym bardziej, <laughs> więc o PlayStation się mnie nie pytajcie. Mój brat ma tylko Xboxa, ale starego 360. Co jeszcze też wyłączone mam? Smart Connect. Smart Connect to jest taka usługa od Sony, która pozwala na kontaktowanie się z urządzeniami typu telewizor, konsola, właśnie przez Wi-Fi i sterowanie nimi przez telefon. Nie? Ja dlatego mój brat ma telewizor Sony, ale nie obsługuje tej usługi. Coś jeszcze jest tutaj wyłączone? Track ID. Track ID to był taki Shazam od Sony, ale również on nie działa już. A mógłby działać, bo działał bardzo dobrze, no ale mamy Shazama od Apple'a, nie? Więc nie należy narzekać, tylko korzystać z tego, co jest. Wezmę tak do ręki, bo będzie mi się lepiej. Mam nadzieję, że widzicie, co ja tu pokazuję wam. Znajdziemy jeszcze coś wyłączonego. Nie, nie, nie ma nic już więcej wyłączonego. Także widzicie, nic już ciekawego nie ma, nie jeśli chodzi o Sony. A propos jakichś funkcji dodatkowych w systemie, to wam powiem, że użytkownicy to teoretycznie ja myślałem, że tu sobie możemy dodawać jakieś konta i się ulogować jak w Windowsie, ale to nic w tym, nic w tym rzeczy, to po prostu to są konta Google i konta tych w różnych usługach tam są umieszczone. Po prostu się wybiera użytkownicy i to, o, nie trafiłem. Użytkownicy i tutaj po prostu, ajajaj. Bo muszę na ten telefon. I po prostu mamy gość, możemy dodać gościa tylko. Ale tego wam nie polecam, bo to te dane dla gościa są też dostępne twoje. Także ja tego nie polecam. Połączenie, no to po prostu takie ustawienia połączeń, o których mówiłem również, jak omawiałem telefon. No i to byłoby tyle. Więc nie będę już przedłużał, będę kończył. Jeżeli chodzi jeszcze o ustawienia, to tutaj widziałem jeszcze połączone urządzenia. A znowu nie trafiłem za nisko.
Połączone urządzenia, to tutaj mamy Through, to jest właśnie udostępnianie wideo ekranu na telewizor. Mówiłem o tym, jak omawiałem odtworzacz wideo. Kopia lustrzana ekranu, no to to jest dokładnie to samo co Through, tylko że Through udostępnia pliki, a kopia lustrzana ekranu kasuje cały ekran telefonu. Przesyłanie ekranu umożliwia wyświetlanie kopii lustrzanej urządzenia Xperia przy użyciu telewizora lub urządzenia zgodnego z technologią Google Cast. A to wyświetla kopię lustrzaną urządzenia Xperia na telewizorze zgodnym z Miracastem. Aha, ta kopia lustrzana to jest po protokole Miracast, a przesyłanie ekranu to po protokole Google Cast. Serwer multimediów to jest to właśnie to całe coś, co udostępnianie plików multimedialnych, o których mówiłem, jak omawiałem muzykę, i łączność przez USB oraz drukowanie. No to drukowanie działa tak samo w każdym Androidzie, bo drukowanie jest dostępne natywnie od Androida 5, więc dobrze, to tyle. Cześć. To takie jeszcze na zakończenie, jeśli chodzi o tą nakładkę Xperia Interface, nie? Bo to jest ostatnie, to co robię teraz, to ostatnie nagranie jest. Tych nagrań wyszło nam 8, więc będziecie mieli co do coś sobie zobaczyć nowego, nie? A teraz żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć.